Cierpliwość. Jesteśmy niecierpliwym społeczeństwem. Wszystko ma być zrobione szybko, rezultaty mają przyjść szybko. W przeciwnym wypadku od razu tracimy zainteresowanie. Dlatego, że jesteśmy tak niecierpliwi, nie rozumiemy, o co w tej całej cierpliwości chodzi. Kiedy ktoś nam mówi, żebyśmy byli cierpliwi, bardzo często bierzemy to za znak, że rezultaty nie powinny nas obchodzić, że nie musimy być aż tak bardzo zaangażowani w praktykę, że możemy pozwolić na naturalny bieg zdarzeń. Uważamy, że cierpliwość oznacza brak stanowczości, brak zaangażowania, beztroskę i obojętność na to, kiedy wszystko ułoży się w całość i kiedy wyniki naszych działań będą widoczne. Nie o to chodzi w cierpliwości. Cierpliwość oznacza trzymanie się przyczyn praktyki bez zważania na to, jak długo będzie trzeba czekać na rezultaty. Innymi słowy, praktykujesz z determinacją, trzymasz się tego i nie odpuszczasz, bez pośpiechu i stale. Khanti, palijskie słowo, które często tłumaczymy jako cierpliwość, znaczy także wytrzymałość. Oznacza to, że trzymasz się czegoś, nawet jeżeli na wyniki będzie trzeba długo czekać. Nie frustrujesz się. Przypominasz sobie, to jest ścieżka, która wymaga czasu. Przecież oduczamy się wielu nawyków, którym ulegaliśmy nie wiadomo jak długo. Jest to więc całkiem zrozumiałe, że zajmie nam trochę czasu oduczenie się ich. Jedynym sposobem, aby się ich oduczyć, jest trzymanie się praktyki, bycie pewnym tego, co się robi. Ta stanowczość może wiele zmienić. Ajahn Tate mówi o byciu cierpliwym jak rolnicy. Nawet ci z was, którzy nigdy nie mieszkali na wsi, wiedzą, że rolnicy nie mają łatwego życia. Ciężko pracują, w szczególności w Tajlandii, gdzie nie ma zbyt wielu urządzeń usprawniających pracę. Kiedy nadchodzi czas na zrobienie tego, co trzeba, muszą zrobić to szybko. Innymi słowy, kiedy ziarna ryżu są dojrzałe, trzeba je szybko zebrać, zanim dobiorą się do nich myszy. Trzeba się nimi zająć szybko, przebrać ryż, zanim zniszczą je posezonowe opady deszczu. Zatem cierpliwość rolnika to nie kwestia bycia powolnym czy niedbałym. Rolnik, mając taki rodzaj cierpliwości, wie, że nie można posiać ryżu dzisiaj i oczekiwać plonów jutro. Potrwa to jakiś czas i będzie wymagać pracy. Na szczęście dla rolników mają oni doświadczenie. Na podstawie poprzednich lat wiedzą, ile to zajmie. My jednak nie mamy tego rodzaju wprawy. Pracujemy nad czymś nowym, rozwijając nowe przyzwyczajenia w umysłach. Czasami czytamy fragmenty w Satipatthana Sutcie o tym, jak można osiągnąć przebudzenie w siedem dni, jeżeli jest się naprawdę zaangażowanym. I stąd się biorą nierealistyczne idee na temat tego, jak szybko powinniśmy dostrzec rezultaty, żeby uznać naszą praktykę za udaną. Nie chodzi o stwierdzenie, że to niemożliwe. Jednak większość ludzi mogących to osiągnąć w siedem dni już to zrobiło i osiągnęło nibbanę.
Reszta z nas pozostaje tutaj, w pomieszaniu, co nie oznacza, że powinniśmy być w jakimś stopniu mniej zaangażowani w praktykę. Po prostu musimy sobie zdać sprawę, że zajmie to sporo czasu. Na dobre rzeczy zawsze trzeba trochę poczekać. Drzewa z najbardziej solidnym rdzeniem to te, które rosną najdłużej. Praktykujemy, skupiając się na tym, co robimy, zamiast zagłębiać się w wewnętrzny dialog na temat tego, kiedy pojawią się wyniki, jakie będą i w jaki sposób możemy przyspieszyć praktykę. Starania, aby przyspieszyć bieg spraw, często okazują się przeszkodą. Nasza praktyka jest całkiem prosta. Pozostań przy oddechu. Pozwól, żeby umysł stał się jednym z oddechem. Zaprzyjaźnij się z oddechem. Pozwól, by oddech stawał się bardziej otwarty i coraz bardziej subtelny, porowaty, tak żeby twoja świadomość mogła w niego wnikać. To wszystko, co musisz zrobić. Oczywiście chcemy od siebie coś dodać, żeby szybciej osiągnąć rezultaty, jednak te dodatki okazują się tylko przeszkodą. Spróbuj więc nie komplikować spraw. Po prostu zostań przy oddechu. Jeżeli umysł ma prowadzić jakiś dialog, to wciągnij go w dialog na temat odczuwania oddechu w danej chwili. Przypominaj sobie o pozostawaniu przy oddechu, przyłapuj umysł na błądzeniu. To wiele pracy, nawet jeżeli starasz się nie komplikować, skupiając umysł na oddechu. A jeżeli chodzi o to, czy wyniki pojawią się tak szybko, jakbyś chciał i czy zostaną na tak długo, jakbyś chciał, to zależy od tego, co robisz w danym momencie z oddechem. To, że pragniemy rezultatów i żeby z nami zostały, nie sprawi, że tak się stanie. To właściwe praktykowanie przynosi zmiany. W tekstach jest fragment, w którym Budda opowiada o kurze wysiadującej jaja. Bez względu na to, czy kura chce, czy nie, żeby jaja się wylęgły, one i tak się rozwiną. Niezależnie, czy kura prowadzi ze sobą mini-dialog na temat tego, jak szybko chce, żeby jaja się wylęgły i dlaczego to się nie dzieje szybciej i wszystkie tego typu pytania, których jej mózg prawdopodobnie nie jest w stanie zadać. Naszym problemem jest to, że mamy mózgi, które zadają takie pytania i stają nam na drodze. Jeżeli masz zamiar zadawać pytania, pytaj, co robisz w tej właśnie chwili. Czy to ty krążysz myślami wokół czegoś? Gdzie zmierzasz? Szukasz kłopotów? A może pozostajesz w chwili obecnej? To wszystko, o co powinieneś pytać. Po prostu bądź konsekwentny i stanowczy w kontynuowaniu tego, co wiesz, że musisz robić. Jeżeli zorientujesz się, że zaczynasz odpuszczać, naucz się, jak do siebie przemawiać motywująco, nastawiać się pozytywnie do pozostania na ścieżce. Rób co możesz, żeby utrzymać umysł w tu i teraz, tak konsekwentnie i stabilnie, jak to tylko możliwe.
Konsekwentne działanie jest tym, co nas napędza. Chociaż chcielibyśmy, żeby ten impet szybko się rozwijał, niekiedy nasze umysły są dość ciężkie, a takie umysły potrzebują czasu na rozpęd. Spróbuj więc usprawniać działania, jak tylko możesz. Bądź skupiony, bądź zdecydowany w tym, co robisz. Jeżeli chodzi o rezultaty, musisz być cierpliwy. Nie pozwól sobie na bycie cierpliwym czy tolerancyjnym wobec błądzących myśli, które odsuwają cię od oddechu. Cierpliwość odnosi się do procesu przyczynowości, w takim sensie, że nie możesz na siłę osiągnąć wyników, jeżeli przyczyny są złe. Czasami trochę to trwa, zanim przyczyny złożą się w całość, ale możesz spać spokojnie, wiedząc, że kiedy do tego dojdzie, przyniosą rezultaty, więc nie trzeba przyjmować z góry założeń na ich temat. Kiedy nadejdą, nie porzucaj przyczyn. Kiedy umysł w końcu odczuje spokój i wygodę, nie zostawiaj oddechu, żeby skupić się na wygodzie. Ona tam jest, możesz myśleć, że rozprzestrzenia się po ciele, ale rób to za pomocą oddechu. Jeżeli porzucisz oddech, to tak jakbyś pozwolił zgnić fundamentom domu. Lubisz ten dom, jest wygodnym miejscem, ale jeżeli nie zadbasz o fundamenty, wkrótce nie będziesz miał gdzie mieszkać. Powinieneś zawsze się skupiać na przyczynach i zająć nimi z tak dużym zaangażowaniem i zdecydowaniem, na jakie cię stać. Porzuć myślenie o tym, jak długo praktykujesz i jakie wyniki osiągnąłeś w przeszłości. Skup się na tym, co robisz, całkowicie skup się na tym, co robisz w chwili obecnej. Czytał Aleksander Bromberek.